Cześć, z tej strony Mariusz z Eurowizja kropka org. Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku naszych reakcji na piosenki Eurowizji Junior dwa tysiące dwadzieścia pięć. Dzisiaj reagować będziemy na piosenki z Irlandii, Gruzji oraz Armenii. Zanim jednak zaczniemy, pamiętajcie proszę o subskrybowaniu naszego kanału oraz zachęcam również do pozostawienia komentarza pod naszym materiałem. A tymczasem zaczynamy! Ach, no i znowu zaczynamy, ballada.
Kolejna ballada, kochani. I znowu Irlandia stwierdziła, że ballada po irlandzku, bo oczywiście na juniorze tylko irlandzki, co mnie mega cieszy.
I znowu taka raczej z tych dojrzalszych, mało dziecka w tej balladzie na razie.
Wydaje się być bardzo dojrzała jak na juniora, ale jak dla mnie to nie jest wada. Skoro regulamin na to pozwala, to czemu nie? I te dobrze postawione, dojrzałe głosy mogą się wyróżnić wśród młodszych dzieci.
To mi się z czymś kojarzy. Melodyjnie, tylko nie wiem jeszcze z czym.
Melodia refrenu jest bardzo taka uniwersalna, brzmi dosyć znajomo. I mimo języka, w którym dosyć trudno by się śpiewało dla obcokrajowca, to myślę, że bardzo łatwo będzie zanucić ten utwór komuś, który go sobie po prostu będzie słuchał nawet po raz pierwszy.
Ale bardzo ładny głos ma dziewczynka i jakby mi się mega to podoba. Jest spokojnie, melancholijnie. Roz, coś się roz... O, coś się rozbudowuje.
Nie lubię tych zabiegów ze zmianą z czarno-białego czy z sepii na kolor. Już za dużo razy to widziałem.
Kurczę, i trochę nawet czuję, że szkoda, bo tekst, który tutaj jest opisany, jest naprawdę bardzo, bardzo ładny, ale z tego powodu, że wokalistka śpiewa stricte po irlandzku, no nikt nie do końca zrozumie, że ten tekst jest naprawdę bardzo, bardzo ładny.
Refren płynie, ale nie jest w żaden sposób odkrywczy, więc ani mi się podoba, ani mi się nie podoba, szczerze mówiąc, póki co.
Oj tak, ale zdecydowanie jest to refren, który będę nucił cały wieczór dzisiaj. Jest bardzo przyjemnie.
O, bridge jest... To jest to! Bridge idzie, idzie, marsz! Idziemy. I to coraz bardziej idzie, coraz bardziej idzie. I to ta piosenka nadaje takiego rytmu. Idziemy, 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 idziemy i teraz spowolnienie. To jest to.
Jest naprawdę przepiękna, na dorosły konkurs byłaby przecudowna, ale na konkurs dziecięcy to troszkę chyba zbyt dorośla.
Uważam, że to jest bardzo ładna piosenka, jakby no... No dziewczyna widać, pokazuje to, co może. I to jest piękne po prostu.
I czas na pokrzyczenie, na zrobienie wszystkich popisów, jakie się ma w rękawie.
Myślę, że niczym ta piosenka nikogo właściwie nie zaskoczy.
No powiem szczerze, że piosenka była, minęła i nie zapamiętałbym jej melodii. Jest urocza, jest, ma taki schematycz, ma schematyczną budowę typową dla piosenek eurowizyjnych czy juniorskich. Zwrotka, refren, zwrotka, refren, bridge i mocny refren, ale nie sądzę, że wyróżni się na scenie juniora. Nie ma w niej nic takiego specyficznego.
Ja nie będę <laughs> w ogóle obiektywny, moja opinia jest subiektywna. Nieważne, co Irlandia na juniorze wyśle, ja jestem w stu procentach sprzedany. Po prostu język irlandzki jest po prostu kluczem do mojego <laughs> serca. I to, że piosenka nie jest za bardzo na, na wygraną, bo to nie słychać, że to jest na wygraną, um, choć szkoda. Uważam, że ta piosenka naprawdę jest naprawdę solidna. Produkcja nad tym jest jakby dobra. Wokalistka ma wokal, który no może skruszyć serca wszystkich dorosłych i nie tylko dorosłych, ale też i dzieci. I no, teledysk jest też przepiękny. Uważam, że Irlandia może na tym zyskać, bo Irlandia, Irlandia na juniorze potrafi zrobić staging. I ja uważam, że ona może wykręcić bardzo dobry jakby występ. Jeżeli też doda do tego wokal, który jeżeli słyszymy, jeżeli tak będzie w Tbilisi, to będzie cudo. Eee, ja życzę oczywiście Irlandii jak najlepiej, jak zwykle. Go Air e, i jakby niech, niech się pnie, jak, tak jak na górze Loti, bo się Loti nazywa ta dziewczynka, tak? Loti. E, niech się Loti wznosi na wyżyny.
Więc Irlandia wpasowywuje się idealnie właściwie w te swoje takie trendy. Bardzo często wysyłają oni takie starsze dziewczyny z, z jakąś taką potężną balladą. Całość jest cała po irlandzku, a więc myślę, że Irlandia finalnie poradzi sobie tak, jak zazwyczaj sobie radzi w konkursie. Nie będzie to jakiś super duży sukces, jednak te inne ballady, które są w stawce, są troszeczkę po prostu silniejsze.
Ale piękne widoczki. W ogóle bardzo lubię występy Gruzji na juniorze. Najczęściej mi się podobają.
Od razu czuć, że to jest tradycja, tradycyjne.
O, Gruzja od razu atakuje mocnym wokalem. Mocne skrzypce.
Bardzo symfonicznie.
No już możemy się spodziewać, że będzie wzniośle. Będzie potężnie.
To brzmi bardzo epicko. I to czuć, chyba Giga, ku, yy, Giga to pisał. Ja to coś czuję, jego rękę.
Bardzo dramatyczny, taka bardzo dramatyczna melodia. Dużo patosu. Znowu jak na konkurs dziecięcy, może trochę za dużo.
No refren jest przepotężny. I bardzo szybko do niego przeszła, więc co będzie się działo dalej?
Okej, refren może nie jest jakiś, nie wiem, czu, nie czuję, że jest jakiś, nie wiem, wybitny, ale dziewczynka ma wokal. Zdecydowanie ma wokal.
Przyznam, że trochę mnie zatkało. Wokal Anity jest nie z tej ziemi. Nie wiem, ile ta dziewczynka ma lat, wygląda na jakieś dziesięć jedenaście.
I te instrumenty, i to przejścia między zwrotkami a refrenem. Jest synergia między zwrotką a refrenem i to jest super.
Znowu tekst jest ten po gruzińsku w zwrotce, a jest przepięknie. Tutaj widzę to tłumaczenie i jest naprawdę bardzo mocne.
Może chcą powtórzyć polski sukces dwukrotnego zwycięstwa z rzędu.
Mam trochę poczucie, że ta piosenka się cały czas buduje, buduje, buduje. Obawiam się trochę, czy czasem nie będzie zawodu przy końcu.
Chociaż ja nie jestem przekonany do refrenu. Powiem wam szczerze. Jak myślę, jakby, jakby dziwnie ten refren jest produkcyjnie zrobiony. Mam takie wrażenie, że jakby jest troszeczkę taki z boku ten refren.
No jest to na pewno utwór pod jurorów. To jest coś, co może znowu zdobyć ich serca i przez to po prostu zdobyć Grand Prix konkursu.
Dziewczynko, to trochę nie za wysoko te e, wokalizy.
Przepięknie śpiewa. No ale na, kto na juniorze nie śpiewa przepięknie?
No świetna jest. Jeżeli ona śpiewa w ten sam sposób na żywo, to to będzie zwycięstwo.
Nie, to jest, ta końcówka to jest po prostu proszenie jurorów o dajcie nam jeszcze raz wygrać. Nie wiem, czy wy też macie takie spostrzeżenie. Ale ja myślę, że Anita troszeczkę, mimo to, że ma wokal super, ale ja mam wrażenie, że ona trochę za dużo, że za dużo ona trochę daje tej, temu utworowi.
Strasznie wysoko śpiewa. Jestem bardzo ciekawy. Tam musi być ten efekt tego czystego głosu. Jeżeli głos jej się załamie, to wszystko się może po prostu zrujnować w jednym momencie. I koniec.
Piosenka sama w sobie jest, widać i słychać epicka, jest, są instrumenty, jest chór, Anita jest y, bardzo ładnie ubrana, bardzo ładny ma wokal, y, pokazuje to, że no, to piękną Gruzję, bo widać w teledysku przepiękne widoczki z Gruzji, które niedługo zobaczę, więc nie mogę się doczekać. Y, I naprawdę y, Produkcyjnie mam wrażenie, że gdzieś to się jednak zagubiło. Że mimo to, że jest tu dużo elementów, które mimo to współgrają ze sobą, to mimo to nadaje mi troszeczkę bałaganu. Co mi znaczy, bo jakby może masło maślane trochę powiedziałem, ale mi chodzi bardziej o to, że jakby zwrotka jest zwrotką i jest super, bo się tam buduje, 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 a refren jest troszeczkę taką kulminacją tego wszystkiego, co się właśnie tam nagromadziło w tym mm, jakby produkcji, czyli właśnie chór, instrumenty, wokal e, Anity, e, melodie i tak dalej, wszystko tam naraz, ale to trochę się nie współgrało. To, co, to, co działa w bridge'u, czy działa w zwrotkach, to nie działa w refrenie. I mi troszeczkę to zaburza. Eee, ale czuć, że Gruzja z... no, znowu chce być winnerem u jurorów, bo to czuć. Po prostu czuć. I czy Gruzja wygra piąty raz? Myślę, że nie. Myślę, że to może być wysoko, ale myślę, że nie na wygraną. Zobaczymy, co yy, powie Europa. Ale oczywiście życzę Gruzji, gospodarzom, jak najlepiej.
No bardzo, bardzo szybko ta piosenka przeleciała, nie ukrywam. Mm, ale jest to naprawdę bardzo, bardzo mocna propozycja. Jest bardzo silny wokal, jest bardzo ładnie produkcyjna ta piosenka, produkcyjnie też ta piosenka zrobiona. Bardzo mi się podobają te smyki. Jest naprawdę bardzo, bardzo dobrze. Moim jedynym zarzutem jest to, że ta piosenka znowu brzmi trochę dorośle, wynośle i pato- jest dużo patosu, mm, ale to mi nie przeszkadza jak w niektórych innych propozycjach. Jest to taka ballada, ale jednak ona jest z troszkę większą energią tutaj i zaśpiewana, i zagrana, więc zdecydowanie się wyróżnia na tle stawki, mimo że ta cała stawka jest dosyć taka wolniejsza.
Myślę, że w tej piosence bardzo dużo zależy od stagingu, bo tak potężną piosenkę trzeba y, właściwie pokazać i mam nadzieję, że to będzie taki bardziej minimalistyczny mm, staging, że nie będzie przeładowany, bo już sama piosenka ma ogromny taki ładunek emocjonalny, y, liryczny i, i, i wokalny, więc jeśli jeszcze staging do tego będzie zbyt skomplikowany, zbyt na przykład kolorowy, to może to nie wyjść, ale jeśli będzie skromny, to uważam, że, że wypadnie bardzo dobrze. Gospodarze znają doskonale możliwości techniczne sceny, więc mogą sobie przygotowywać ten staging już od, od dawna tak naprawdę, także yy, może być bardzo dobry występ.
Okej. Na razie widzimy Alberta, który coś rysuje. Co? Jeszcze nie wiem.
Teledysk minimalnie przypomina mi na początku yy, polski teledysk z tego roku. Jest jakieś światełko, ciemność, lampa.
O, ballada po raz trzeci.
Czy Armenia też stwierdziła, że wyśle balladę?
A czy fajnie, bo Armenia dawno nie wysłała ballady.
Cieszę się, jak ten junior ma taki mocny, dziecięcy pierwiastek i nie jest dostosowany pod dorosłych odbiorców. No bo umówmy się, że ostatecznie <laughs> ta Eurowizja jest dla dzieci.
Uuu, bardzo ładny głos.
Coś mi ta melodia przypomina, nie jestem w stanie sobie teraz przypomnieć co, ale brzmi to znajomo.
Jest to ten ormiański, Jezu, uwielbiam. Tutaj brzmi przepięknie ormiański. Ten chór tam z tyłu. Ale coś się buduje.
Trochę taki vibe Małego Księcia z całą tą animacją. Albert wydaje się mieć również bardzo silny wokal.
Piękne smyczki, piękna opowieść bajkowa. Mam nadzieję, że w jakiś sposób przeniosą ten teledysk na scenę, bo motyw tego światła, przyjmowania światła z tej gwiazdy super.
Kocham to. Się budowało, budowało, potem jest spowolnienie. Coś się dzieje.
Ten refren się tak buduje, buduje i nagle wraca do samego początku i znowu się robi bardzo spokojnie. Wszystko jest wręcz na takim oddechu.
Trochę nie jest dla mnie jasna struktura tej piosenki, a nie lubię, gdy nie jest dla mnie jasna. Ale myślę, że ta piosenka ma być bardziej jak taki spektakl, który nas poprowadzi przez jakąś historię, więc ma to pewnie jakieś wytłumaczenie.
Ja mam troszeczkę, słuchajcie, vibes Voyage od Zoe May. Nie wiem czemu, ale ja mam ciary. Może nie widać tego, ale mam ciary.
Trochę się czuję, jakbym wysłuchiwał bajki za dzieciaka. Dziadek siada na moim łóżku, ja zamykam oczy i wsłuchuję się w jego słowa. Dosłownie czuję taki vibe.
Zastanawiam się, czy teledysk jest A I, czy to jest rysowane... I don't know. Ale teledysk jest bardzo mały książę.
No i sama piosenka jest też bardzo ładnie zrobiona. Może to nie jest coś, co wszyscy będą nucić i będzie pamiętane latami, ale jestem pewien, że poradzi sobie w konkursie bardzo dobrze.
Oczywiście przepiękny wokal.
No i jestem też bardzo ciekaw, o czym on śpiewa. Musiałbym sobie rzucić okiem, bo wydaje mi się, że tutaj są poruszane po raz kolejny raz ważne rzeczy. Brave Heart. Och!
Bardzo ładna piosenka. Ciężko jest ją ocenić, nie widząc y, wokalisty, jego emocji. Y, I to pewnie się okaże na scenie dopiero, w jaki sposób nam to przedstawią, ale sama historia opowiedziana w teledysku jest przepiękna i uważam, że, że mogliby w jakiś sposób ją uwzględnić. Szczególnie tą grę świateł i, i, i emocje z tym związane. Także wielka niewiadoma tak naprawdę dla mnie. Takie piosenki są wielką niewiadomą i bardzo dużo zależy od tego, jak będzie pokazana na scenie, ale ogólnie podoba mi się.
Daje on faktycznie mm, takie poczucie ciepła. Mi było bardzo miło po prostu na serduszku, ciarki się pojawiły. Jest to naprawdę bardzo, bardzo przyjemna propozycja. Czy to wygra konkurs? Nie wiem, ale jest to na pewno bardzo, bardzo porządna propozycja z Armenii.
Mogę to śmiało powiedzieć. I, I feel winner vibes. Totally. Wow. Ta piosenka po prostu, ona przenosi w inną rzeczywistość. Jakby mimo to, że ten teledysk jest animowany, nie wiem, czy to jest A I czy nie, to już nie będę w to wchodził, ale o wow. O wow. No Armenia dawno nie wysyłała balady. Ostatnią balladę wysłali chyba w, dopiero w siedemnastym roku z Bumerangiem. To była chyba ich ostatnia balada. Tak to zawsze było wesoła, wesoła piosenka albo Malena. E, e, I wow. A jestem w szoku. I, i to, to, że or-, całe po ormiańsku, bo Armenia miała stosun-, stosunkowo bardzo często, że połowa to jest angielski, połowa to jest ormiański, a to jest w całości po ormiańsku. O wow, nie, to jest przepiękne. Ja nie wiem, co ja mam powiedzieć. Yeah, I'm speechless. Co ja mogę więcej powiedzieć? No, Armenia idzie po zwycięstwo. Tyle mogę powiedzieć, bo nie mam naprawdę słów. Wow.
I jak podobały Wam się reakcje na te piosenki? Co sądzicie? Proszę, dajcie nam znać w komentarzu. Przed nami jeszcze reakcja na Maltę oraz Albanię, dlatego gorąco zachęcamy Was do obserwowania naszego kanału. Tymczasem życzę Wam wszystkiego dobrego i do zobaczenia wkrótce.